Także witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Sami jak Palec. Witam was widzowie już w drugim odcinku. Na pierwszym odcinku rozwaliliście system, jeśli chodzi o łapeczkę w górę. Jeżeli wam się dalej będzie podobała ta seryjka, bo widzę, że po pierwszym odcinku naprawdę rozwaliliście system, z czego oczywiście ja jestem zadowolony. Jeżeli wam dzisiejszy odcinek także będzie się podobał, to już zostawiajcie na wstępie tego materiału łapeczkę w górę. Pamiętajcie także oczywiście o subskrypcji na kanale, bo lecimy teraz po 37 tysięcy subskrypcji. Zostaw suba, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem, a komentarzem dzisiejszego odcinka z tej serii oczywiście będzie komentarz z hashtagiem nie wiem, pola. Ja ci oczywiście przypnę serduszko i zapraszam was na grupę Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. Jak widzicie, widzowie, znajduje się oczywiście tutaj przy stacji PKS-u oczywiście. Byłem, widzowie, do tej sprawie, bo pisaliście komentarze, pani Mietka, może byś się na tej serii zatrudnił do PKS-u. Byłem, widzowie, dzisiaj na rozmowie z szefem. Szef troszeczkę, widzowie, powiem wam tak, no to ja na tej rozmowie powiedział, że no jako tako nadawałbym się, widzowie, na tego kierowcę. Musi pomyśleć, bo ogólnie ma jeszcze jednego kierowcę do zwolnienia, bo ogólnie pójdzie na emeryturę. To może, żebym pilnował telefon, bo może czasem zadzwonić właśnie tutaj z biura z PKS-u, że może znajdzie się, może znajdzie się, widzowie, miejsce dla mnie. Oczywiście miejsce dla mnie, żeby być kierowcą autobusu PKS-u. Tutaj jak widzicie, widzowie, o tego właśnie żółtego, żeby razem być oczywiście tutaj zatrudnionym jako ścielakiem, nie? Ścielakiem oczywiście z tym kierowcą w poprzednim odcinku to mnie przywoził tutaj na gospodarstwo, nie? Także myślę, że naprawdę, widzowie, będzie spoko, konkretna chyba w sumie robotka, nie? Taka robota, widzowie, na początek w sumie serii, myślę, że wam się spodoba, bo jakieś tutaj pierwsze pieniążki trzeba będzie, widzowie, jakoś zarobić, nie? No to wiecie, jakieś tutaj o 2,5 tysiąca, widzowie, będę miał na rękę miesięcznie, także może, widzowie, jakieś tam na jakieś sprzęty, nabytki, może widzowie, coś by się uzbierało, nie? Także myślę, widzowie, że to jest dobre info na start tego odcinka, nie? Teraz tak, widzowie, mój współlokator, widzowie, coś piłuje tak rano. Oho, ho, ho, co on tam, widzowie, tak rano, widzowie, już piłuje, widzowie, coś tutaj piłuje, widzowie, odpalił koszarkę ścilowo, tutaj, widzowie, żyłkowo odpalił. Coś, widzowie, już piłuje, nie na swojej miedze coś to piłuje. Co on tam piłuje? Dobra, widzowie.
A kurde, co tu się dzieje?
Aj, habeta mu, widzowie, jakiegoś zapało, widzowie, jakiegoś habeta mu, widzowie, zapało mu.
Kosiarka już się. Tabeta. Kurwa, nie słyszę nic.
Aj, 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 aj. Ja na razie, widzowie, nie będę, widzowie, wchodził oczywiście z nim w dyskusję. Dzisiejszym tematem ogólnie, widzowie, odcinka jest, no chciałbym, widzowie, zaprezentować, pokazać, na czym oczywiście, widzowie, gdzie co będziemy robić na tych polach, nie? Jakie pola oczywiście mam tutaj z moim sąsiadem, współlokatorem oczywiście Pipciem, 4 nasze hektary pola. Dzisiaj wam, widzowie, zaprezentujemy, pokażemy wam, widzowie, ewentualnie co na tych polach wyrośnie. No i ogólnie, no pokażemy wam co nieco ogólnie naszą miejscowość, nie?
No ale tak, ja na pewno, widzowie, w dzisiejszym odcinku sam tego nie będę robił, sam nie będę wam oczywiście prezentował, bo do tego odcinka także, widzowie, wezmę swojego współlokatora, który oczywiście, widzowie, coś tam reperuje, oczywiście to swoje kosiareczko tam żyłkową.
Nie. Spierniczyła się, kurwa, kosiarka żółkowa, kurwa, paliwa braku. Oleju napędowego, jak kurwa się rozleciała. Ty co zagląda dalej, ten sąsiad? Tobie to, kurwa, szukasz dzisiaj dalej? Ze mną?
A to, widzowie, dzisiaj to chyba zbytnio nie pogadamy, nie?
Kurwa, kosiarka się przewróciła, no srań.
No ja na razie, widzowie, jak widzicie, sam do siebie gadam, a on coś tam, widzowie, zaczyna już tam, nie wiem, coś mu tam nie pasuje znowu.
Szlak.
No kosiarka mu się, widzę, zepsuła, widzicie?
Trupy.
Widzę, na początku serii mu się kosiarka zepsuła.
Trupy. Trupy, kurwa, sprzedają mi.
Nie wiem, widzowie, byśmy może pojechali, widzowie, jego Władimircem, bo wiecie, ja sobie, widzowie, auto nie będziemy jechać, bo wiecie, to polne drogi są, bo to po polach, bo oczywiście jak pola to dziś w polach jest, nie?
No duszy.
Po polnych drogach oczywiście nie pojedziemy motorem ani rowerem. 40 widzowie jest nim zalana, bo nie potrzebujemy paliwa, to może, widzowie, w jego Władimircu będzie, nie?
Ten co taki niemowa dzisiaj? Co ty taki kurwa za poto gada, nic niemowa nie jest dzisiaj? Panie sąsiedzie! Panie Mietkowski!
Nie wiem, ale pasowałoby, żeby bynajmniej, nie wiem, wziął ta kosiarkę zgasił, bo tak ja mam z nim rozmawiać.
A co w gazie? Nic nie chodzi. Kurwa, ta kosiarka włączona jest, głupki włączyli.
O, dobra, teraz to możemy gadać.
Co to niemowa jesteś?
Witam bardzo serdecznie, jak tam u ciebie się spało w nocy?
O, dzień dobry, sąsiedzie, no powiem ci tak, spał tak, kurwa, ci powiem ci, musiałem kurwa spać na podłodze, kurwa, bo żona mnie wygoniła. Wiesz?
Haj, na podłodze spałeś, tak?
A ty? Ty panie gdzie spałeś? Wyspałeś się? Jak tam pierwszy dzień?
No to panie, no to co, no to panie, łóżko, leżak jest elegancko, wykupiłem mieszkanie, także powiem ci przyjemnie, nie? Koguty twoje rano tutaj piały już, ale jakoś się wyspałem, 5 rano już tutaj, wcześniej wypuściłeś kurki, ale dobra, nic się nie dzieje.
Jak wcześniej. Tylko oni same wychodzą.
No wcześniej.
Oni człowieku, oni wychodzą normalnie, tak ci powiedzieć, wiedzą jakie dziury są po niektórych kurwa w tych momentach i kurwa wiesz, i wychodzą nawet z tego, no, to wiedzą gdzie to chodzi.
O. Słuchaj, bo ja tutaj do kolejnego vloga nagrywam, nie?
Tak.
Na, bo wiesz, no tam na kanał, na internet.
No co mnie obchodzi twoje vlogi? Słuchaj, co mnie twoje vlogi obchodzi? Mówiłem ci.
No to dobra, ale możesz się przywitać, nie?
No. A co będę się witał, jak ja was nie znam? Ja jestem sąsiadem swojej kurwa lokalu, ja ci wysiadę, bo ty nie powinien tu mieszkać.
No dobra, ale słuchaj, no to dobra, to bynajmniej nie musisz się witać, ale słuchaj, dzisiaj taka prośba jest do ciebie, nie? Bo jak wspólnie
Słuchaj, słuchaj. Jak się przyjęło ten vlog? Jak się przyjęło, to zaprezentowałeś moje gospodarstwo?
No to bardzo duże, powiem ci, że mega duże, 2000 łapek było.
No to nie podziękował.
No.
Kaczora kurwa weź stąd, bo kurwa mi to jest nasrał.
Ale <laughs> słuchaj, a tego, taka prośba dzisiaj jest, bo jak oczywiście
Wiaderko Co dalej chcesz?
prowadzimy wspólnie tę gospodarkę, to może później...
No nie właśnie, że ja nie prowadzę. Ja zaraz jadę w pole.
No ale ja przecież w papierze jest zapisane, że mamy razem 4 hektary pola i mamy wspólnie się podzielić tym.
A gdzie ty byłeś? W urzędzie patrzyłeś to kurwa, czy gdzie?
No to włożyłem przecież mam podpisane kartkę, mam.
No i ja bym dzisiaj z tobą chciał pojechać z Dudkiem, z tą kabiną, co kopie się Dudka.
A studnia chyba była.
Chciałem z Władimircem z tobą pojechać na skrzynce.
Jakiego dudka? To nie dudka jest.
A słuchaj, byśmy zapalili Władimirca, byśmy pokazał, gdzie te pola są.
No ale jest...
Byś miał o tego, pokazał ludziom.
Tylko taka sprawa, nie wiem czy ja paliwo w ogóle mam, to 5 litrów miałem ledwo co w pole jeszcze.
No to dobra, no to ja przechodzę przez płot jakby co.
Gdzie tędy wychodzisz? W koło. To nie, bo to już, kurde, ci kopa załaduje, panie siedzie.
No to przeszedłem przez płot tak jak ty wczoraj, nie?
Już... No ale czego mamy moim ciągnikiem jechał? Mój jest nierejestrowany ciągnik.
No ale moje nie pojedziemy, no przecież jak 4 pojedziemy, jak 4 jest niezalana, pusty bak. A auto nie będziemy jechać przecież pola są chyba w polach, w polnych drogach, nie? To przecież nie będzie zawieszenia rozpierdolić.
No jest problem. Jest problem, ale ty na siebie policję bierzesz, że jak coś będzie się działo, bo ja rejestracji nie mam z tyłu, nie mam, patrz. Z tyłu nie mam rejestracji.
O, to chyba na czarnych papierach.
A światła kurwa tak mrgają, wiesz, jeden działa, drugi nie działa, kaskady też takie wyłamane.
A no rozumiem, wszystko jest popalone. A i ta kabina to też w takim niedobrym stanie, bo widzę wykrzewiona na lewą stronę troszeczkę.
Zgoda. Miałem ją kurwa remontować, ale nie ma czasu kurwa takie.
To chyba Dudek ci jechał na dachu siedział, czy taka krzywa. Taki wagi.
Gdzie no? To tu też wygięłem, to chyba kwadrat jechał, nie wiem kto to jechał.
No właśnie nie wiem, taka powyginana to chyba dzisiaj razy krób na drzewie leżała już, ta kabina.
I słuchaj, kolumatory długie 12 V musimy jeszcze wymienić, bo już w wyczerpaniu jest, kolumatory muszę naładować jeszcze.
Aha, a to trzeba będzie się okrętę palić do rozrusznika, czy zapalić akumulatorem?
Masz? Nie wiem, może odpali, czy nie odpali, to nie wiem, muszę siadać, zobaczyć.
No sąsiedzie, panie Pipcio, co te kurwa lusterka takie bo wykrzywiane? Z 10 razy były chyba nastawiane śrubkami.
To może kurwa godzin był kurwa w nocy i też.
Godzien? To godzin tak poprzestawiał? Ja myślę, że to kurwa kiedyś chyba wypadek był, ta kabina chyba w drzewo uderzyła.
Się w drzewo kurwa, chyba, słuchaj, dziadek jeździł kurwa po pijaku, to wiesz,
A no bo widzę, co ona tam, co ona taka powykrzywiana po lewą stronę, taka przychylona zbytnio.
Nie wiem, ja to pali, to nie masz jakiegoś okręta? Siadł kurwa.
Śrubokręta gdzieś tutaj miałem, nie, młotek mam tylko. To fazę też może by zapało, nie? Od żelastwa.
Tylko słuchaj, jak to się pali, czy się bateria wsadza, czy jak?
No to czekaj, ja przyłożę przy tego. Fazę, żeby zapało, ja do rozrusznika przyłożę, nie?
To ma sama?
No. No jest, dobra.
Pal. Tylko czekaj, rura taka spalona, jak nie odpali, sadza będzie.
No to na wyżej weźmiemy szczotkę do i sprężarką pomalujemy.
Pali? A szczotki ja nie mam druciane, trzeba kupić na Allegro.
No, dawaj. No iskra łapie, ale coś tak wolno kręci.
O! Spaliło się?
Dobra, pali. Dobra, ja tego młotka wyrzucam, ja bramę otwieram.
Tylko czekaj, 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 jeszcze nie wyjedziemy, muszę zobaczyć. Czy nic nie pochodzi na ciepłym jakoś, nie tylko zimnym.
Co się dzieje? No to na razie nie chodzi na wolnych obrotach, wiesz, że musi silnik się rozkręcić, nie?
No.
Wiesz, o co chodzi.
No to dobry jest stan, powiem ci tylko tę oponę tylko wymianę, nie wiem czy mi policja nie złapie. Bo wiesz, tę oponę do wymiany.
Powiem ci tak, stan jest naprawdę dobrze, ale mówię ci, kabina Dudka do wyjebania idzie i pomalowania go, trzeba wyremontować tego twojego Władimirca.
I słuchaj, ta skrzynka nie pasuje w ogóle, to ona z drugiej strony, bo jak będzie siedział?
No ta skrzynka nie pasuje naprawdę z tej strony, ona pasuje w ogóle, żeby w kabinie w środku.
Bacia. Bo słuchaj, z baciarem jechałem, a baciar się nie zmieścił, wiesz, i to...
A, Bacia siedział i co? I aha, no i rozumiem. Ja tego żeście skrzynkę przełożyli.
Ten zaczep też kurwa. Tak, tak, tylko tak słuchaj, ten zaczep trochę też nie pasuje chyba tutaj.
Dobra, znaczy, to belkę trzeba ściągnąć.
Zaczek to powiem, dobra. To co, ale powiem ci tak, ty to moglibyście obciąć troszeczkę to boczem tę rurę tutaj.
Co? Co ty chcesz obcinać?
Po co ona wystaje tutaj z tej szyby? Ta rura tutaj co jest.
Ale nie wiem, czy mi się opłaca.
Wyspornik.
Dobra, to co, ty jedziesz, ze mną jedziesz czy jak?
No to ja sobie, ja tam mogę gdzieś tam siadnąć na górę, na kabinę wsiądę.
Kurwa, gdzie ty byłeś, ale tu miejsca nie ma, kurwa, w kabinie.
Ale czekaj, ja bramę otwieram. To na pola za tego, to na pola, na te co mamy w umowie podpisane.
Kurwa, ja myślę, że ja pamiętam, jakie panie się dzieje, pamiętam jakie pola w ogóle miałem z tobą?
Ty, a słyszysz, Pipcio, potem dasz mi się przyjechać Władimircem po polnych drogach, koło łąki tam przyjadę gdzieś się.
Ja nie wiem, czy ty papiery masz na jazd masz?
Ale ja mam ciągnikiem, potrafię jeździć. Ja w SKR-ze pracowałem ze Staszkiem Gołąbskim.
A masz prawo jazdy? A to wiem, że SKR to dziś prowadzą, tak?
No był jakiś SKR, ja właśnie tego, kiedyś ciągnikiem jeździłem na tym, na okręcie.
Teraz. To zobaczymy. To zobaczymy, jak będziemy siedzieć na skrzynce, to pogadamy więcej zawsze.
Dobra, ale wycofaj, bo to się otwiera do tego, zewnątrz.
Na zewnątrz, tak.
Dobra, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, ja wsiądę, jak ty wyjedziesz tam.
Siada? O, dobrze idzie, kurwa, tu jedzie, zapiernicza!
Dobra, sąsiad, weź poczekaj.
<laughs> Kurwa.
Ty sąsiad, weź wysiądź w ogóle.
Tylko dupa mi trochę boli tego siedzenia, muszę koc wziąć.
Ty sąsiad, a co ty kurwa dzisiaj od rana tutaj tę trawę tego kosisz?
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, muszę wziąć ten koc i od razu tę wodę wezmę, niegazowaną.
Dobra, to idź, idź, dawaj, dawaj. Bo ja mam widzowie, że elegancki widzowie Władimir. Widzowie, co na razie widzowie do środka siadnę. Nie będę oczywiście widzowie bez zgody sąsiada jeździł, bo nie chcę wiecie o co chodzi, nie? Dopiero widzowie drugi odcinek tak naprawdę sam jak palec, nie? A ja nie będę się widzowie z sąsiadem w kucie, wiecie o co chodzi, nie?
Dobra.
Początek musi być widzowie. Dobra, czekajcie, wsiadam.
Dobra. Kto tam siadaś? No.
A, chciałem popatrzeć, czy to piwo jeszcze jest, wiesz, całe.
To w trasie będziemy gadać, co coś tam mówiłeś, co ze mną, czy jak, czy już jechać, bo ja nie mam czasu, dzisiaj ja...
No to dobra. No nie, bo ja mam tutaj jeszcze pytanie, dlaczego ty kurwa kosiłeś trawę bez mojej zgody? Skoro jestem współwłaścicielem, to powinien się zgodzić, czy ja chcę, żeby te chwasty były usunięte.
Jak trawa? No nie właśnie, że jest podzielona to ta działka, tak jest jeszcze.
No jak, przecież patrz, wyrżnąłeś takie kawałeczki co, to by tak teraz by tak leżeć?
To wysnie, to zaraz skleśnie, to wysnie ci tutaj i będzie na trawa, elegancka ta do jedzenia.
No dobra, to niech ci będzie, dobra, prowadź, jedziemy.
Siadaj.
Wsiadę do kabinetu, wsiadam, no i dawaj rura, jedziemy.
Kurwa.
Tylko powoli, bo to będzie trząsło tu na tych dziurach, nie? Mówię ci, powoli jedź, bo ja nie będę tego jechał.
Wiem, to lepiej.
Ja nie wiem w sumie, ty musisz mi prowadzić, nie?
No to, a ty nie ma tych sprężeń takich, wiesz, tematycznych, wiesz, tylko żeby klepać.
No ale mówię, powoli jedź, bo jak zarzuci mi tutaj, to ja kurwa z tej drabiny spadnę tutaj.
Gdzie to? <laughs> Ty się trzymaj dobrze, tam nie ma czego się trzymać nawet.
No trzyma się tutaj po lewej stronie tej kabiny dudka.
Gdzie to? To trendy to, bo ja nie wiem, prowadź.
Nie wiem w którą stronę.
Którą?
Dalej w lewo skręcę. No ja nie wiem, gdzie się trzeba jechać, ja chyba tu. Tam gdzie pola są. Ty przecież ty te pola coś tego uprawiał kiedyś.
Kurwa, gdzie jeździć nie umiem nawet.
Ło, to chyba, ale to wspomaganie sąsiad masz, czy to tak jedzie, byś nie mógł.
No, przez pomagacze to on słaby jest. O, tutaj PKS-u. Ja to coś, nie?
No ja tu byłem dzisiaj. Pytałem się tego, czy będę mógł zatrudniony być.
I co by?
No i powiem ci, że szukają. Szukają póki co. Będą zwalniać jednego takiego gościa, który po emeryturze będzie za chwilę, także zwolni się miejsce, będę w PKS-ie pracował.
Powiem ci, to ciężko w biegi wrzucają, bo wiesz, jedne, słuchaj, zakleszczone biegi mam czasami, wiesz.
No.
No i czasami wypaduje mi, wiesz, jedynka, dwójka tylko chodzi.
No rozumiem, to budziki by trzeba było tutaj tego wymienić, w tym Władimircu.
Tutaj chyba to nasze jest, chyba tutaj coś.
Któro, tutaj to?
Bo tak.
A co to jest przedzielone, tak? I o co to chodzi? To przedziałko tutaj na środku?
To... Trochę chwasty wyrosły, kurwa, powiem ci, niedbane pole było.
To wiadomo, nie było użytkowane. No i co, sąsiad, które to jest moje?
No co to twoje, kurwa, to 1000, to powiem ci, że to chyba nie jest, to jest razem podzielone. Mamy to.
A, no to ja mam sobie wybrać, tak?
Możesz sobie wybrać, tylko tak sobie wybierz, żeby to było dobrze jeździć.
No to sąsiad, w takim razie jak nie było użytkowane, to ja wezmę to nieużytkowane. To ja wezmę po prawej stronie.
Bo jest mieca, widzisz, jest nie zapodzielona i wiesz.
A, no to rozumiem, sąsiad, no to ja wezmę po prawej stronie to.
Tylko nałożenie to jest chyba nic się nie różni, to jest tego, to jest razem tak można powiedzieć 74 ary, to na pół to można ile? 30 arów masz.
No to, no 30 arów mamy, no wspólnie.
Wspólny wychodzi.
No, 35 nawet.
Ale nałożenie zero. I to pasuje ci to pole? Nie dasz radę 40?
Sąsiad, może być, może być. Ja wezmę sobie tę połówkę, to co wezmę, to zakwaszone.
Którą?
To, tak, to co wezmę, to będzie mi pasować.
Które to? Będzie pasować? To dobra, to ja sobie wezmę tą i to będzie git.
No. No to dobra, widzę, na razie mam 30 arów, takie pole widzę malutkie. Powiem wam, widzowie, jak wyremontujemy tego zagona, będzie co kosić, nie? 40. No. To bo sąsiad, dawaj kolejne.
Piwo chcesz? Tam w puste mam te piwek chcesz po drodze wypij. Bo ja nie mogę.
A ja widziałem, że to otwarte było już.
Jak ten Władimir schodzi to czy nie? Chodzi, chodzi.
To pierwszy na wolny ubrat, on sobie chodzi lekko. Pamiętam, mówili, że taki zepsuty przecież elegancki jest. Co ty chcesz do tej Władimirca?
A mam remontować, tam jest problem z pompą, wiesz?
A, no rozumiem. No to zawsze się takie...
Dawaj.
Ale ruskie zawsze się psują, nie?
Słuchaj, cieknie mi paliwo, nie wiem, z czegoś tam, nie wiem, uszczelka, bo coś pod głowicą, nie wiem, co się stało.
Możliwe, że uszczelkę zawsze ten... No w Władimircu tam pompy się wymienia właśnie te uszczelki zawsze, nie? Bo to lubię właśnie przez tego, przez śrubę. Nawet jak dokręci śrubę, to i tak paliwo tam cieknie, nie? To tak zawsze było w Władimircu.
Ale jakoś, słuchaj, jakoś, patrz ile przebiegu ma, widzisz? Dużo przebiegu ma.
No bio, no, a to chyba tak był 3 razy kręcony z wiertarką.
3000. Przykręcone to było coś mudzone, kurwa, bo to już o stare lat jeszcze to mudzone.
Ale widzę, że nawet linki nie ma, chyba urwana jest, nie? Bo nie pokazuje prędkościomierza.
Słuchaj, teraz chyba tutaj chyba pole jest jakieś tutaj.
Tutaj?
No jak, no na wiosnę to dużo nie ma polu, wiesz.
Ale co, te dwa pola tutaj?
Czekaj, wstaniemy, wysiadaj. Bo ja nie ciebie.
Dobra.
O, dobra, i dalej, ja.
I co, które te dwa pola?
No nie wiem, ja się nie znam.
No to coś, no to weź sobie książkę, masz dokumenty, weź sprawdź w skrzynce, jak masz dokumenty.
To
Z papierami.
Zobaczę, czy w skrzynce w ogóle coś mam, z drugiej strony.
To popatrz, bo ja nie wiem, które pole.
Tylko taka sprawa, po co lampę dali mi na górze, na tym blaszaku na górze.
Gdzie to na dach?
Tak.
One chyba nawet nie działają, one w ogóle chyba są niepodłączone nawet.
Ale powiem ci tego sprawy tego wodnego, to powiem ci tak, można powyczyszczać, kurwa, i pomalować i normalnie jak nowy. Tylko silnik trochę.
Sąsiad, słuchaj, dorobimy się, to wszystko zrobimy.
No, tylko pieniędzy brak. Może ty masz.
No na razie pieniędzy brak, słuchaj, wszystko na powoli. Ja będę pracował w PKS-ie, 2,5 tysiąca będę miał miesięcznie.
Tu. To ja tam jakoś lewą robotę wezmę na czarnym.
Ja będę przyjmował tego, słuchaj, zamiast bilety kasować na PKS, to ja będę do kieszeni brał. Hehe.
Tak, chyba że tak. To widzisz.
5 zł za kilometr.
To jak ja to jest moje pole po gradowaniu, to chyba nic nie zasiane jest tutaj. Tu nic nie było zasiane, tak?
No nie. I co, to pole znaczy to?
Nie.
Co to mamy?
No to chyba... To jest jęczmień, ale to zero nawożenie, to trzeba będzie później.
Jęczmień. 0% nawożenia, to pierwszy nawóz poleci i potem pryski, nie?
No chyba, że odwrotnie można zrobić oprysk i to byśmy musieli...
A ile to jest w ogóle hektarów? 23 ary.
No to dawaj powiem. Co wiesz?
23 ary. No to sąsiad z takim nawożeniem to my chyba kurwa po dwa worki na głowę dostaniemy z tego pola.
No coś takiego. Bo wiesz, teraz wszystko teraz do góry nawozę poszło, to dalej mnie nie będzie opłacać, wiesz.
No ja rozumiem sąsiad, ale jak mówię, to z tego chyba dwa pole, z tego chyba dostaniemy dwa worki na głowę.
No co pole jest, powiem ci, to jest 23 ary, no to się moim opłaca moim zdaniem, nie jest źle.
No to ci powiem, że razem mamy w sumie już prawie 60 arów. <laughs>
No to gdzie ci mówisz, 4 ci narosło? Ja wcześniej miałem 4, już zlikwidowałem trochę pola.
Ale wspólnie, wszystkie, 4 hektary jest.
Bo ja miałem 10 hektarów, ale poprzedawałem, bo potrzebowałem kasy, wiesz.
No to ja rozumiem, ja się teraz to dopiero wpłaciłem, także wiesz, nie? Ja tam z korniaczkiem dostałem jakieś 100 zł, 200 zł na jedzenie tylko sami stałem.
A ty...
Bo będę musiał wziąć tego, a ty bierzesz dary z mopsu?
Co ty? Na po co? Na dwie dupy to się nie opłaca.
A. Bo ja bym może wziął dary z mopsu, byśmy razem wzięli na spółkę, byśmy brali.
No właśnie.
Znaczy na trzy głowy.
Kurwa. Tylko nie na...
Na trzy dupy.
Słuchaj, czy na naszej wiosce w ogóle coś takiego się jest w ogóle, że to coś takiego, żeby brać?
Jest tam urząd pracy i urząd gminy widziałem, że jest.
Gdzie? Gdzie ty widziałaś?
No tam gdzieś tam jest, ja tam dalej się rozglądałem, ale wie, to mówili mi sąsiady, bo się pytałem, zaprzyjaźniłem się z niektórymi już.
Tylko słuchaj, ja 20 lat tutaj, 20 lat pracuję, 20 lat na tej gospie pracuję i nie widziałem takich rzeczy.
Nie?
To co teraz, stary, jestem dziedziny.
No to mam no i możesz sprawdzić, nawet 500 plus jest kurwa i możesz dary tylko przy sobie wziąć.
Jestem ten, 90 rocznik, to ja wiesz.
A. No to co sąsiad, to tego, a to pole też?
No. Tylko słuch, no to też jest pole, a tu jest kurwa już prawie hektar pola mamy tutaj. To nie wiem, kto to będzie mówił.
Ile? O kurwa, nie, pół hektara.
Pół hektara, to prawie to hektar prawie.
Ło, to wspólnie powiem ci, że mamy, każdy na głowę ma po hektarze pola już. O, tu sąsiad ci powiem, że to chyba po wozie konnym dostaniemy na główkę.
No to kurwa wozem jednym kodem będziemy wozić, no trochę zajdzie nam.
No, wagonek wyremontujemy, to sąsiad, ale będę kurwa żniło, będę tylko na YouTube, na internecie będę tylko zaglądać.
Tylko słuchaj, chyba że dziś sprowadzę kombaj, bo to wiesz, to na wiosce to sprzedają jakieś, wiesz, pozbywają się tych trupów i wiesz, i sprzętów i wiesz, sprzedają jakieś sprzęty, coś sobie tutaj gospodarkę.
No. Ale nie, sąsiad, przecież tam dobrze, ten twojego dziadka tylko wziąć pasę, dokupić, ta do SKR-u pojedziemy, tam wyremontujemy, damy tego.
A nie wiem, nie wiem.
Do warsztatu za 1000 zł wyremontujemy, będziemy mieć kombaj eleganckie wspólne.
Ale
To czterdziestki poczepie się i chuj.
słuchaj, tam jest problem, wiem, że z trybami było, to nie, że cały silnik jest nie do wymiany.
O to się wymieni, tam co tam mechanik będzie wiedział, nie?
A po co?
Pojedziemy do Rumuna, on zrobi.
Słuchaj. A po co to w ogóle to podczepy? Bo ja podczepiałem pod 60 podczepeka miałem kiedyś.
Po czterdziestkę! Po czterdziestkę moje, to z przodu się założy zaczep, się przyspawa od razu. Bo tam z przodu zaczepu nie ma.
Chyba, że... A spawaczem w ogóle jesteś?
No ja nie, ale to się pojedzie do mechanika, to zrobi wszystko 1000 zł.
To zależy. Ale to my, słuchaj, my to mamy razem pole, czy to byś płacił mi w dzierżawę?
Razem. Nie, to razem, patrz, wykosi się, na przykład będzie dwa wozy. No to ja biorę jeden wóz, a ty bierz drugi wóz.
No, no.
I potem handlujemy.
To niby, że tak z tego pola wymucimy, nie wiem, taki minimum, ile? Tak z tego to jest 50 arów, no takie 6 ton.
6 ton, no to ja 3 tony, te 3 tony i elegancko.
A, to ja sobie na mąkę akurat zmielę, bo mi potrzebuje.
No. Dawaj sąsiad, jedziemy dalej. I ile tych pól? To jeszcze dostało nam 3 pola gdzieś musi być.
To tak, to jest 3 pola mamy tutaj. Nie wiem, w planach było chyba 4 czy 5. Nie wiem.
4 pola chyba, z tego co słyszałem. 3, nie, 4 hektary, a ile pól to nie wiem.
To teraz mamy ile? To teraz policz, bo ty jesteś no, młody lepiej.
No to tak, raz, no to tak naprawdę 2 pola teraz jest. I to jest trzecie i jeszcze ma być, no 2 pola jeszcze dodatkowo.
2 pola, to chyba tam dalej gdzieś.
No i jakieś łąki jeszcze.
I łąka miała być, tak?
No coś takiego.
No to dobra, to się damy.
Dawaj. No i jedziemy tutaj tym Władimircem.
No to cofamy. To teraz myślę tak, chyba teraz kierunek wyżej, tam pod tę górę, kurwa, ja nie wiem, czy pod tę górę bebechy, kurwa.
Tam pod tę górę, tam pod samym lasem, widzę te pola mam tak ustawione, pod samym lasem.
Piątkę. Czy pod lasem, kurwa, masz szczęście, a ty masz w planach ziemniaki ci sadzić, czy coś?
Tak, mam. Tam chyba w sumie na tej pizzy tam co mamy z tyłu, to taką łąkę tam malutka jest. To byś mi sobie przegrodził, ty byś sobie pomidory zasadził z jakaś sałatę, kapustę, ja bym sobie ziemniaki sadził na tego, na świń.
No. Bo ty świnie, wiem, że się świnie posiadasz, tak?
No, świnie posiadam, no. Kupię, znaczy na razie jeszcze nie, ale mam kontakt zrobiony.
Bo ja Kurwa, to trzeba jest, żeby jedynkę wjeżdżać pod tę górę chyba, coś czy myślę. To zaraz gdzie to?
Gdzie ty sąsiad jedziesz, prowadzisz mnie.
Ja chyba za daleko zajechałem chyba.
No to bieg wsteczny i cofaj do tyłu.
A, tutaj pole, tutaj, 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 czekaj, telefon, telefon, źle telefonem, bo...
Tutaj? O, to ci powiem, że to będzie pryskać Roundupem, bo jakieś takie białe jest. Te zboże. To takie trochę zgnite chyba grzbita zapała.
Weź wysiadaj do... Czego, to jest dobre pole, eleganckie.
Co to mamy, owiec?
A to...
Owiec, 23 ary.
Uhu. Ale wiesz czego to tak jest, takie białe?
No.
Musiał mieć mróz taki rano, wiesz?
No, może oszroń jest. Oszroniło się delikatnie.
No chyba coś musiało, albo przymarzło trochę ten jęczmień.
No, delikatnie mógł ten, no, coś musiało delikatnie złapać, jakiś brus.
Owiec znaczy, to jest owiec.
Jakiś gruz.
Ale słuchaj, to jest zero nawożenia, no to słabo sypnie.
No to wszędzie zero nawożenia, trzeba będzie nawozy dawać, no co ty myślałaś?
Nie wszędzie, pokaż po tym polu, będziemy tak latać po polach.
Wszędzie jest chyba. Bo to wiesz, no.
Zero nawożenia. No to trzeba iść dobrze do roboty wziąć, żeby to lata tak pióro.
Czekajcie, widzę, sąsiadowi widzowie Władimir to tylko.
A ty gdzie jedziesz?
O, cholera jasna, zgasł mi.
Kurwa, i się zajechałeś, paliwa nie ma chyba.
Chyba zgasł mi coś, dlaczego kupić sprzęgło, sąsiad? Nie, będzie musiał mi nauczyć tym jeździć.
Czego?
Bo ja nie posiadam takiego ruskiego, więc nie jak biegi wrzucać.
A to dziś jeszcze chyba jedno pole jeszcze, nie? Będziesz kierował coś jechać?
No jeszcze jedno mamy, no. A to tam gdzieś tam bardziej tam jest.
Gdzie? Jak ja nic nie widzę.
Tam o chyba gdzieś.
A co chcesz kierować? Nauczyć się?
No.
To nie wiem, gdzie, wiesz gdzie jechać?
No.
No to siadaj.
Dobra.
Kurwa. Czekaj, czekaj.
Dobra, sąsiad, powiedz mi, jak się w ogóle zapala.
No to tak. Trochę daj gazu ręcznego.
No.
No trzymaj na gazie na nodze tamtej prawej.
No.
Czekaj, włącz tutaj guzik. Światło włącz jakiś tam.
No.
No i przykręć ten kluczyk i patyka wpchaj i wtedy zapalaj.
Jednocześnie. I bieg, na biegu stoisz chyba. Czy nie?
No dobra, ale mi zgasł coś.
No kurwa mało gazu daj, daj spód.
Dobra.
I tu ty, kurwa, masę włącz.
Dobra, czekaj, a czego mi jedzie do przodu,
Kurde.
Kurwa, cholera jasna, czemu mi do przodu jechał?
Ale mówiłem ci, kurwa, bieg miałem wrzucony.
No to weź mi ten patyk wyciąg. Dobra, dałeś na luz?
To...
Dobra.
Palę od nowa.
A czemu mi się w ogóle światła włączyły? Dobra, wyłączyły się. Weź mnie wrzut wsteczny.
Włącz teraz, no. No to kurwa zjęcz. Jaj. Kurwa, ty naprawdę jeździć nie umiesz, kurwa, panie sąsiedzie.
Dobra. Cofię.
Jak ty 40?
No ja takim traktorem nigdy nie jechałem.
To ty kurwa z miasta jest musisz być chyba. Czy jak?
Dobra, jadę.
Gdzie to teraz, kurwa? Gdzie to pole masz?
No ja nie wiem, ja jadę prosto przed siebie, gdzieś pojadę, to dojadę, nie? O, sąsiad, ale idzie pod z górki, nie?
Tylko tak nie... <laughs> No tak się nie rozpędzę, bo kurwa wylądujemy zaraz w drzewo gdzieś.
Nie, co ty, jak ja mam nawet prawo jazdy na auto, na kategorii B, no to sąsiad, to wiesz.
Chyba. Słuchaj, siostra chyba na taczki z prędeku.
<laughs> Ja spokojnie, ty się trzymaj tutaj, żeby kryminała z kolei poleciała dudka.
Prędzej.
Bo jak wyjebiesz, to wyjebiesz koło w te krzaki tam, z tym dudkiem.
Kabinę. A to szkoda, kabiny trochę szkoda.
Piwo masz, chyba zaraz piwo otworzysz, bo tutaj w tym puste. Ty chyba w GS-ie kupowałeś.
To trzeba to tabliczka jest, bo młodzi trzeba. Ojciec nasz. I rura. Teraz to stronę też.
Powiem ci tak, ja z tego co ja wiem, to z tyłu gdzieś, czekaj, bo to się gdzieś wjeżdżało, ale nie...
No.
A, tutaj się wjeżdżało, dobra.
O! O tym polu mówiłeś, o tym polu malutkim tutaj?
Tak, o tutaj o co mamy tę łąkę, no.
No to myślę, że te ziemniaki sadzasz i jak zasadzisz to całe prawie pole, to na ziemniaki będziesz miał tak czekaj, na siebie i jeszcze na mnie. Ja sobie wezmę tam 3 worki i ci pomogę.
No to możemy, ja to się wiesz, no świnie w sumie dużo nic nie, to będę miał tylko 5 sztuk tych świń, nie? To wiesz.
Mieć tu, tak? Tylko tyle?
No, ja to prosto jadę.
Mieścisz?
O, patrz, ten zagród tu elegancki stoi, kurwa, wyremontujemy, będziemy fest kosić.
Tylko jeszcze w planach mam jeszcze tutaj, o, to działkę kupić, ale pieniędzy nie mam na razie. Tutaj ty wiesz i to krowę, to co w planach było w pierwszym odcinku, to były.
No, a to się wszystko ogarnie. Ty, sąsiad, czekaj, bo ja zaraz tu dowiadę ten. Mocno nie trafi i wyjebie do wody się.
O tu. I jeszcze trzeba drzewo narobić, bo to wiesz.
Łąki z tego co ja wiem, to wszystkie te, to tamte łąki na końcu jest łąka nasza.
No.
Wspólna. Oj, te pole tam po lewej stronie, widzisz, za potokiem tam.
Jak? O, a gdzie za potokiem?
Tam za potokiem taka łąka, tam jest pole tutaj oto.
A, tutaj.
O, tutaj za potokiem, to jest potok? Nie, to nie ma potoku, dobra, myślałem. Tutaj to pole nasze jeszcze.
To jest pszenica, 2 razy pszenicę mamy.
No i tu jest 40 arów. To pole też nasze.
O, to też jest kurwa polem ciekawe.
No i ta łąka to na końcu tam co jest. Dawaj tutaj, siadaj.
Siadaj, siadaj. A tu błota nigdzie nie ma, kurwa, bo żeby nie zapaść, bo to...
Nie, nie ma co, ty szusza była, to wiesz.
Bo ja wiesz, że ja opony mam na USA 50%, wiesz, to jeśli zapadnę, to tutaj powoli jedź, bo...
Sąsiad tu tutaj takie są zrobione te mostki, że to strach może jechać tutaj, nie?
Ale klimat ma, co nie?
No elegancki. Oj, ta łąka jest nasza, czekaj, żeby tu się nie zapaść. Przy okazji. O. I zobacz, i tutaj ogólnie to nasze całe pole jest tutaj, nie?
O, łąka też. Tutaj dobra łąka jest. Prezentuje się pan.
Elegancka.
Tutaj też.
Ty, w ogóle fajna ambona, dawaj wsiadę, to pójdziemy tam. Ja tam pójdę, czekaj.
Gdzie? Tam się nie zmieścimy na górze chyba.
To zakręcę sobie elegancko, o, tutaj.
Poka co za łąka? Też łąka, ale zero nawożenia. Mała, ale może być.
O cholera jasna.
Kurwa, gdzieś tam się wpieprzył.
Właściwie też ten sąsiad też tam kurwa się...
O cholera jasna, co tu się dzieje, sąsiad?
No już nie ciągnik zjadłeś kurwa. Ośka wydarta jest. Mówię ci się, w błota się nie wierzy. Jaś kurwa się wpierdzieli.
O cholera jasna, co tu się stało, sąsiad?
Cofa go do tyłu, kurwa, na biegu zostawiłeś, ręcznie nie zaciągnąłeś.
Cholera jasna, czekaj!
Cofa mi!
Dobra jest, czekaj.
Ciągnik mi zjadłeś już.
Cholera jasna. Ja nie wiedziałem, że to jest tak błoto stoi, czemu powiedzieć, że to nie, to woda w ogóle stoi.
A skąd mógłbym wiedzieć, kurwa, czy to byłem deszcz padał, no przypada.
No to jak to sąsiad to patrzyłeś? To trzeba było powiedzieć, kurwa, że to bagno jest, a ja to w bagno wjechałem.
Tak ci w mordę przewalę i kurwa w te błoto padł.
Dobra, da się wjechać, czekaj.
Już się przesadziliś u mnie, już ciągnik pierwszy raz ci daję już.
No to co ja poradzę? O cholera jasna, kurwa, my nie mamy paliwa w 40.
Nie wyjedziesz jeszcze, zadzwonić po posiłki.
Dobra, jedzie, dobra, jedzie.
No po rowerem myślałem, że zadzwoni.
Czekaj, ja to przyjadę obok.
Już jest brudny, patrz coś narobił. Już jest błoto.
Dobra, przyjadę obok jakoś, dobra, da się przyjechać.
Gdzie?
Ty, ma to napęd? Bo to kurwa nie chce jechać w ogóle.
Tu napędu nie ma, tu napędu nie ma złożonego, to jest silnik 1.0. <laughs> Buniaki.
No to ci powiem, sąsiad, że będzie kłopot, nie? Jakoś wyjedziemy na wyżej popchamy i będzie luks.
Czym? Patykiem popchasz czy dzieciążu? Gdzie ty chcesz popchać?
A coś tam się tak ogarniemy jakoś na spokojnie.
Kurwa, Mietko, kurwa. Głupku Mietko, kurwa, ty jeszcze takie, kurwa, już w łeb coś szczeli.
Dobra widzowie, tym akcentem możemy w sumie zakończyć vloga,
Co będziesz kończył? To tyle.
bo za chwilę będziemy się widzowie chyba wyzywać, bo traktor się zapadł tutaj tego sąsiada.
No, trach. No, zajebiście.
Także lipa, nie? Zostawcie widzowie łapeczkę w górę po dzisiejszym odcinku, napiszcie hashtag błoto, ja mam przypnę serduszko, napiszcie hashtag jeszcze tam na początku tego odcinka, bo pamiętajcie o łapeczce w górze, o subskrypcji na kanale, także subskrybujcie kanał, łapujcie tutaj oczywiście dzisiejszy serię, tutaj kolejny odcinek, drugi odcinek, sami jak palec. Pamiętajcie do wbijania na szwagry picia, link macie podany oczywiście w opisie. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Dzisiaj z nami jeszcze był sąsiad Pipciu.
No, zaraz będziesz pięknie sąsiadem, zaraz ci kurwa ukręcę, wywalę tam o.
No ale dobra, no ale o co ci chodzi? No dałeś mi traktor, ja miałem uprawnień.
Zjadłeś mi ciągnik, kurwa, zjadłeś. Teraz nie wyjadę sam, to teraz cię goni.
No ale to była twoja wina, nie powiedziałeś, że to bagno jest.
Twoja wina.
Kurwa, szedłeś tak dół po swoją rozdartą kosienicką i mogłeś powiedzieć mi, nie?
No spoko, ty byś zaraz wysiedlisz ze swojego lokalu, nie będziesz mieszkał na gruzie.
No.
Tu o.
Dobra widzowie, jednak widzowie, sąsiad Pipciu się nie pożegna z wami.
Mieszkał. Nigdy byś się z sobą żegnał. Ty już poszedł w las biegnij.
Dobra widzowie, także trzymajcie. Także widzowie, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Także widzowie, idziemy Władimirca wyciągać, nie? Baciary. Także...
Nie będziesz nic wyciągał. Poszedł mi stąd.
Siema!